W tym filmie znowu testuję modyfikację do BeamNG, która dodaje ponad dwa tysiące czterysta nowych wersji samochodów do BeamNG Drive. Więc teraz jadę wersją A W D Drift samochodu Gabriel Hasir jest. Oj, prawie w tamten tunel wjechałem, czy most, czy cokolwiek to jest. I to już jest czwarty film z testowania tej modyfikacji. Ojeju, ale łatwo te koła odpadają z tego samochodu. Jak już mówiłem, jest to wersja A W D Drift, czyli ma napęd na wszystkie cztery koła. Tutaj się zbliżam do zakrętu, spróbujmy tutaj. Okej. Mi się nie udaje driftować jakoś bardzo dobrze, ale jest to wersja strasznie szybka, naprawdę. Ojeju, tutaj jeszcze skoczył. Więc ten Gabriel Hasires ma sto jeden różnych konfiguracji. Jest jeszcze wersja ambulans. Nie wiem, czy będzie jeździła jak ambulans, czy będzie jakaś mocniejsza. Nie no, jedzie w miarę normalnie. Co to się działo tam z przodu? Z tą wersją akurat nie ma nic specjalnego, ale spróbujmy ją zniszczyć, zobaczymy, jak się rozwali. Na opony przejechałem, przepięknie, ale ładnie zawieszenie działa. Myślałem, że się trochę bardziej zniszczy. Nie udaje mi się tego tyłu zniszczyć, więc spróbujmy na autostradzie, zobaczymy, czy tutaj się uda. Dobra, sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. O, i odpadł dach. Tak wygląda ten ambulans od środka. I co ciekawe, ambulans dalej może jechać. Najwyraźniej nikt się nie zniszczył ani nic tutaj potrzebne do jechania. Coś z osią się przed nią stało. No, silnik działa. Jeszcze jest wersja Cancer. Nie wiem do końca, o co tu chodzi. Jest różowa. Ma z tyłu deski. I z tyłu ma chyba jakieś flaka, albo przynajmniej trochę mało powietrza. Jak na razie jedzie w miarę normalnie, mi się wydaje. Dawaj, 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 nie w krzaki. O, dobrze, dobrze. O, o. I się samochód przewrócił. Niestety. Nie wiem, dlaczego tak się nazywa. Możliwe, że przez ten kolor, ale jedzie ta wersja w miarę normalnie. Biorąc pod uwagę, że, że tu jest bardzo dużo desek, to normalnie ociera tyłem o ulicę, jak się rozpędzam. Trochę za dużo ładunku w tym jest, mi się wydaje. Zapewne na cztery koła się tym nawet da driftować, mi się wydaje. Tak lekko. Najpierw jechał na prawy pas, a potem znowu zjechał na lewy. Ciekawe dlaczego. I koło zapasowe odpadło. O nie, o nie, o nie. O. No trochę mało mocy ma ta ciężarówka, żeby móc utrzymać drift przy tej prędkości. I się przewróciła. Ale fajnie jeździ ta wersja. Naprawdę. O, ładnie. Normalnie przednie koło się podnosi. Nieźle. Jeszcze jest wersja Monster Van. Bardzo wysoka. Podobny samochód mi się wydawało, że kiedyś testowałem. O, pięknie. <laughs> Ładnie, przejeżdżam ten samochód. O, super. Pięknie. <laughs> Haha. O i drugi samochód ładnie akurat podjechał. Bardzo fajnie. To wersją się chyba niestety nie będzie dało driftować.
Więc spróbujmy tutaj pod tą górkę wjechać. Tak, i jedziemy. Raczej nie będzie to żaden problem. Jeszcze ta górka nie jest wcale taka duża. Tylko trzeba uważać, żeby się nie przewrócić przypadkiem. Przeniesiemy się na tą samą górkę, na, pod którą próbowałem ostatnim razem podjechać. Innym samochodem. Było to gdzieś tutaj. Włączę sobie niskie biegi. O, jedziemy. I jak na razie wjeżdża ten samochód tutaj naprawdę dobrze. Idzie naprawdę bardzo dobrze. Oj, tutaj się przewrócił prawie. Tędy wjechać. O nie. No tej ciężarówce też się to niestety nie udało. Się trochę odbija, ale powoli wjeżdża. Może by było dobrze trochę powietrza spuścić z opon. Może nie zero, tylko trzy P S I. Nie wiem, czy to coś da. O, udało się. No jak dobrze, że spuściłem powietrze z opon. Ojeju. O, o, <laughs> tak, to się udało. Wow. Nie spodziewałem się, że to się uda. Najwyraźniej trzeba było trochę spuścić powietrze z opon. I to normalnie zadziałało. Super. To było świetne. Jeszcze tego przejedźmy. O, ten się niestety nie wgniótł. Tutaj na skocznie jedzie. O, nie skoczył niestety. Więc jeżeli spodobał wam się ten film, to kliknijcie na ten, który wam się teraz na ekranie pokazuje, gdzie też testuję tą modyfikację. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Cześć!